Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie kochani, jak w każdą sobotę na dostawie roślin w Jungle Boogie. Dzisiaj jest sporo smaczków, sporo powrotów bestsellerów, sporo nowości, premier, także myślę, że będziecie zadowoleni. Konkursik też będzie, ale za chwilę, jak dojdę do rośliny, którą chcę Wam podarować, bo gdzieś mi się tu zakopała. A tymczasem zaczynamy sobie naszą prezentację. Przypominam, że wszystkie roślinki znajdziecie w sobotę o czternastej trzydzieści na jungle boogie kropka p l. Pamiętajcie też, że do każdej rośliny możecie dokupić przesadzenie w cenie dwadzieścia pięć złotych i wtedy roślinka trafi do Was już od razu przesadzona pod naszym, e, okiem w odpowiednie podłoże. I możecie też kupić oczywiście zestawy podłóż, do, każde od-, dobrane do, odpowiednio do rośliny i w ogóle bardzo dużo akcesoriów nowych dla Was mamy, dużo osłonek, także, e, całą stronę proszę ładnie przeskrolować, a ja pokazuję, co przyjechało w tej dostawie. E, stawkę otwiera epipremnum Bal-, Baltic Blue, pierwsza, e, piękna roślina, która jest naprawdę bestsellerem już przez, e, ostatnie, e, kilkanaście dostaw tak naprawdę. E, ciągle za każdym razem zamawiam więcej i za każdym <laughs> razem ktoś mi pisze, że się nie załapał. Także dzisiaj kolejna dawka dla Was. Ja ze swojej strony bardzo je polecam, bo to jest roślina, którą też mam w domu i naprawdę rośnie bardzo dobrze, bardzo wdzięcznie. E, jest super prosta w uprawie i super piękna, dobrze się sprawuje. E, z takich dużych, jak już zaczęliśmy od dużych, to też słuchajcie, kalatea Warszewiczii. E, to jest, e, piękna kalatea o takich, e, jedwabistych liściach, lek-, z lekkim połyskiem, zamszowych, bardzo przyjemnych w dotyku. Niezwykle elegancka, od góry zgniło zielona, z jaśniejszym nerwem, od spodu taka bordowo-fioletowa, bardzo śliczna. E, dalej jedziemy. Filodendronki dzisiaj kolorowe. Na początek Painted Lady. Zobaczcie, jaka piękna, gęsta sadzonka. Tutaj jest chyba, e, chyba ze trzy czy cztery rośliny wsadzone, także na bogato. E, i z tego będzie naprawdę wielki kawał rośliny. To jest filodendron, który rośnie bardzo, bardzo, bardzo szybko i mocno. Pięknie się wybarwia. Każdy liść wygląda inaczej, no i ma taki naprawdę żarówiasty kolor. E, i do tego jeszcze czerwone łodygi, także piękna, piękna roślina, piękne wybarwienie i ona też się naprawdę w uprawie pięknie sprawuje. E, dalej mamy debiut u nas, Philodendron, Philodendron Snowdrift. Przepraszam, coś mi dzisiaj język kołowacieje, muszę się rozgrzać, bo jestem prosto z samochodu i coś ten, muszę się jeszcze tak, wiecie, dobudzić. E, Snowdrift. Piękne liście, bardzo dużo bieli, no praktycznie niektóre są całkowicie białe. Pierwszy raz u nas dzisiaj, także też przyglądam się z ciekawością. Do tego czerwone łodyżki, no bardzo ładniutki, bardzo ładniutki. Myślę, że się skusicie na pewno.
I zielony tym razem, ale też ma akcent koloru, bo ma czerwone, włochate ogonki. To jest Squamiferum, to też jest demon wzrostu. Tutaj też jest naprawdę liść za liściem, bardzo szybko rośnie, też bez kłopotów. Dorosłe liście jak będą, to będą dużo większe i mocno ładnie powcinane. Z filodendronów jeszcze jest maluszek Pink Bikini. To jest, słuchajcie, filek, którego ja szalenie lubię. O, wyjął mi się bez doniczki. Który ma bardzo, to jest, no jest podobny trochę do Pink Princeski, która też zresztą dzisiaj gdzieś jest, ale faktycznie jest ten wyraźny element takiego różu i paseczków, to trochę może połączenie Princeski, Pink Princess z Birkinem. Super to wygląda, bardzo lubię tę roślinkę. Dalej, teraz będą właśnie dla Was wow nowości. Przepiękne dwa Scindapsusy. Te odmiany już u nas były i nawet jeszcze dalej są, ale nie w takim <laughs> rozmiarze, zobaczcie. To jest Silver Blush i Silver Hero poprowadzone na palikach i zobaczcie, jakie duże. Tutaj też jest, tak z tego co widzę, około ośmiu sadzonek, także naprawdę kawał rośliny. No i przez to, że są poprowadzone na paliku, to od razu możecie zaobserwować, że mają większe liście. No i takie są już naprawdę duże, zacne okazy. Mają e, niezłą cenę, lepszą, to znaczy podobną do, do tych mniejszych, ale są większe, więc o, warto myślę się skusić, bo summa summarum wychodzi taniej tak naprawdę. E, I jeszcze jeden e, powraca, e, zobaczcie, który już u nas był, e, ale dosyć dawno. E, I teraz powraca ponownie, też ma troszeczkę lepszą cenę, także zachęcam, Scindapsusowo dzisiaj jest mocno, co zawsze mnie cieszy. Jest i Rhaphidophora Korthalsii Marble Aurea, zobaczcie jak ładnie wybarwiona, duże liściory, faktycznie marmurowo-złote, przepiękne jest to wybarwienie. Tutaj widać idą nowe przyrosty i tutaj jeszcze idzie kolejny pęd, także polecam, bardzo ładna roślina, naprawdę urocza. Do tego jeszcze Anthurium Silver Blush. Duże, piękne liście w kształcie serca z jaskrawo wybarwionym, wybarwionymi nerwami. Uwielbiam tego Silver Blusha, on jest taki, taki ładny i mocny, naprawdę fajnie się na niego patrzy. Jeśli chodzi o pnącza, to oczywiście jest ich dużo, zawsze jest dużo. Jeśli, uprawa tych pnączy jest super prosta. Ważne, żeby nie dawać ich na pełne słońce. Mogą być w podłożu uniwersalnym z domieszką perlitu, mogą być w bigosiku, to już od Was zależy. Ważne, żeby nie na pełne słońce i żeby porządnie dać im przeschnąć między podlewaniami. I tak naprawdę resztą się nie przejmujecie, bo resztę one same ogarną. I tutaj mamy Epipremnum Marble Queen.
Mamy również Epipremnum High Color. Dzisiaj widzę, że bardzo duże sadzonki, jak na doniczkę dwunastkę, naprawdę wielkie. Jest i Cebu Blue, które powraca po dłuższej nieobecności, ale widzę, że w wielkim stylu, bo ma bardzo długie pędy, też są bardzo duże sadzonki i dzisiaj w naprawdę super cenie. To oczywiście jeszcze nie wszystkie pnącza, jeszcze do nich na pewno wrócimy. A w międzyczasie pokażę Wam alokazję Jacquelinkę, też dzisiaj powraca, bo wszystkie wykupiliście. Piękne liście, takie trochę grubsze, z wyraźną chropowatą fakturą i do tego takie różowo-bordowe łodygi w, jeszcze w taki wzorek trochę zwierzęcy. I też roślinka, którą ja szalenie lubię, begonia Kleopatra. Ogólnie nie jestem jakąś wielką maniaczką begonii, ale ta mi się zawsze podobała. Ma przepiękny kształt liści i uważam, że są fantastycznie wybarwione. Nie wiem, coś w niej jest takiego, że zawsze mi się szalenie podoba, nie mogę się na nią napatrzeć. Oczywiście są też wieszaczki. Na wieszaczkach dzisiaj właściwie same epifity, więc po prostu pokazuję po kolei. Jeśli chodzi o to, jak je uprawiać, dobrze czują się w ziemi do epifitów, czyli takiej do storczyków, lub w podłożu do kaktusów i sukulentów. Stanowisko powinno być jasne, niekoniecznie w pełnym słońcu, ale też raczej nie powinny się o to pogniewać. No i zobaczcie, piękny Rhipsalis floccosa, bardzo długie pędy. Zobaczcie, te wszystkie jaśniejsze końcówki to są nowe przyrosty. Widać, że on w tej chwili już bardzo intensywnie podjął wzrost. Czuję wiosnę, ja też czuję wiosnę. Nie wiem, czy wy też czujecie wiosnę, ale już ewidentnie, ewidentnie zbliża się do nas. E, mamy też bardzo dużą hoję Vajeti. O, to właśnie wraca ta taka ogromniasta, naprawdę bardzo gęsta sadzonka, długie pędy, jest ich mnóstwo, także bardzo polecam, bo warto takiego potworka sobie dzisiaj sprawić. Jest i hoja Flamingo Dream na wieszaczku, też ładny, gęsty okaz. Do tego Aeschynanthus Green Star, ten to jest w ogóle zawsze zarośnięty po prostu jak dzikus, <laughs> ale jest naprawdę piękny. Też widać tutaj nowe przyrosty. Zawsze nowe przyrosty są trochę jaśniejsze. O, zobaczcie, tu widać po tych końcówkach, że listki są jasne i drobne, e, czyli świeżo co wyszły, czyli roślina właśnie już się obudziła z zimowego snu i rośnie dla nas, rośnie. Rhipsalis Paradoxa, tak samo, jasne końcóweczki widać już i do, o, tutaj fajnie widać, proszę bardzo. Także wszystkie roślinki nam się już powoli wybudzają. E, ten jest przepiękny, jest taki lekki odgłos, e, przy dotykaniu, jakby takie drewniane dzwonki uderzać. E, no i piękny z uwagi na to, że jego pędy są takie członowate, trochę to wygląda jak dredy. Jak najbardziej też nadaje się na zieloną firankę. Przy okazji polecam Wam nasze drążki do wieszania roślin, które można sobie, one działają rozporowo, wystarczy je wetknąć we wnękę okienną i rozciągnąć tak jak odkurzacz, tam jest taka rura z bolcami.
Nie trzeba nic wiercić, żadnych gwoździ, nic, wkrętów. E, I sobie robicie taki drążek. On jest naprawdę bardzo wytrzymały. On ma tam kilkadziesiąt kilo udźwigu, także spokojnie możecie sobie tam z pięć takich, e, na przykład jak ten ripsalisek, e, powiesić i mieć piękną, fantastyczną, zieloną firankę. No i teraz jestem w morzu, w którym najbardziej lubię być, w morzu skrzydłokwiatów Sensation. Po raz kolejny zamówiliśmy dla Was sporo tych gigantów. Wspaniałe rośliny, fantastyczne. Mam w domu, polecam. Naprawdę warto kupić, warto znaleźć dla niego miejsce, bo jest przepiękny. Ma ogromne liście, jest takie skórzaste, zielone, błyszczące, pięknie prążkowane. Jest bardzo, bardzo, bardzo prosty w uprawie, niewymagający. Także kochani, naprawdę, róbcie miejsce i zamawiajcie, nie będziecie żałować. Dobrze, moi mili, są też alokazje dzisiaj i doszliśmy właśnie do naszego konkursu. Tutaj mam przed sobą alokazję Dragon Scale, ładny okazik, gęsty. Zobaczcie, dwie sadzonki tak naprawdę są, a nie jedna, więc nawet jeszcze można się z kimś podzielić albo po prostu mieć gęściocha. A konkurs jest taki. Napiszcie, jaka jest wasza ulubiona scena miłosna, nie wiem, w bajce, w filmie, w książce, z życia. E, pamiętajcie, że już zaraz są walentynki. My się już na następnej dostawie widzimy po walentynkach, więc teraz jest pora na ten konkurs. U mnie to będzie zawsze chyba <laughs> nieodmiennie scena pocałunku z zakochanego kundla, jak jedzą to spaghetti. Wiecie, o co chodzi. Piszcie, jakie są wasze. Tutaj w komentarzach pod filmem na YouTubie macie czas do poniedziałku, do dwudziestej pierwszej. Jedna osoba wybrana przez nas subiektywnie dostanie tę oto alokazję. A a propos alokazji, to moi drodzy, jeszcze mamy dla Was alokazję Frydek z wariegacją. Proszę bardzo. E, pokażę dwie e, przykładowe, żebyście zobaczyli, że ta wariegacja nie jest taka sama wszędzie, tak? Żeby nie było potem nerwów. Ta jest troszeczkę mniej wybarwiona, ta jest troszeczkę bardziej, tak? Ale każda ma wariegację. No oprócz tego sama alokazja Frydek sama w sobie jest przepiękna, bo ma bardzo ciemnozielone, welwetowe liście z takim intensywnie zielono-limonkowym nerwem. No a do tego te są jeszcze z wariegacją. Także myślę, że nie ma się nad czym zastanawiać. Mamy też dla Was dzisiaj bardzo dużo aglaonem i już Wam wszystkie po kolei pokażę. Jeśli chodzi o pielęgnację aglaonem, to miejsce powinno być nie w pełnym słońcu. Może być jasne z rozproszonym światłem, może być bardziej schowane, nie może być pełne słońce. Podłoże uniwersalne z perlitem i to wystarczy. I najważniejsza zasada, podlewamy dopiero gdy roślina przeschnie, znaczy podłoże na całej głębokości. Nie lejemy mokrej aglaonemy, bo to się bardzo źle skończy. One hiperintensywnie, wyjątkowo reagują na przelanie, więc pilnujcie się.
No i zobaczcie, mamy we wszystkich kolorach, proszę bardzo, takie strażacka, płonąca czerwień, róż z białymi e, takimi pstrokatymi plamkami i z dużą ilością zieleni. E, mamy biało-zielone, praktycznie całe białe. Mamy zielone z wąskimi listkami o białych łodyżkach i jeszcze z limonkowym nerwem. E, I to chyba, o, jeszcze tutaj, proszę bardzo. Tutaj z kolei jest taka e, seledynowa zieleń złamana ciemniejszą zielenią. Także do wyboru, do koloru sporo jest tych aglaonem i one faktycznie są bardzo, bardzo kolorowe. Aglaonemy chyba mają najbardziej bogate wybarwienie i taki do wyboru wszystkie kolory, które się chce. A a propos pięknie wybarwionej rośliny, to dzisiaj Wam pokażę nową Dieffenbachię. Zobaczcie, jaka jest piękna. Jeśli chodzi o Dieffenbachię, ja jestem ogromną fanką, bo mi się szalenie ich liście podobają. Uważam, że są absolutnie przepiękne, że piękne jest to, że one mają właśnie zazwyczaj takie galaktyczne te wzory, takie, wiecie, takie plamki różnej wielkości, super to wygląda, no i każdy liść jest inaczej wybarwiony, więc bardzo polecam, piękna odmiana. Będę się jeszcze tutaj pewnie przez dobrą chwilę na nią gapić, muszę się opatrzyć, zanim się pożegnam. O, i jeszcze, jeszcze ominęłam jedną alokazję, Black Cobra. To wiem, że jest wasza ulubienica. Ma bardzo piękne takie bordowo-czekoladowe łodygi. No i liście w takim wyjątkowo ładnym odcieniu zieleni. Intensywnym, ładny jest po prostu ten odcień. Piękna roślinka. Nie dziwię się, że zawsze <laughs> szybko znika. No i słuchajcie, anturia. Anturia kolekcjonerskie, które już teraz mają bardzo fajną cenę, ponieważ no, trafiły do masowej produkcji w Holandii, więc już nie kosztują kilkaset złotych, tylko kilka lub kilkadziesiąt, kilkanaście, różnie, ale to są wciąż te same piękne rośliny, więc to jest fantastyczny moment dla Was, żeby sobie kolekcję anturiów stworzyć. Proszę bardzo, pokazuję jedno piękne liście wydłużone, sercowate, drugie, a tutaj liście super, super długie i takie jeszcze, wiecie, miziaste, welwetowe, trzeba ostrożnie, żeby, bo na takich liściach bardzo łatwo powstają rany, żeby gdzieś tam nie uszkodzić, ale są naprawdę prześliczne. I jeszcze, jeszcze, jeszcze tutaj, proszę bardzo, już nie wiem, które ładniejsze. Tych odmian teraz jest naprawdę dużo. Anturia są dosyć proste w uprawie, słuchajcie, możecie je uprawiać w bigosie, ale tak naprawdę, szczerze mówiąc, w ziemi z perlitem też będzie ok. Nie na pełne słońce, ale dosyć jasne stanowisko, tak gdybyście nie mieli takiego super idealnego, jasnego, rozproszonego, to raczej bardziej w stronę cienia niż w stronę słońca.
E, podlewamy, jak ziemia przeschnie, e, nie zraszamy liści, nie moczymy. Jak musicie wyczyścić tę taką bardzo mocno odciśniętą szmatką, ale raczej starajcie się nie moczyć. No i uwaga właśnie, żeby one stały w takim miejscu, gdzie nie będziecie ich trącać, ani wy, ani wasze jakieś różne koty, dzieci, co tam macie w zależności, bo tak jak wam powiedziałam, no, te urazy potem brzydko się na takich welwetowych liściach babrają. Dalej mamy Asplenium Hurricane, e, piękny kolor, taki trawiasto-zielony i fantazyjnie poskręcane liście. Microsorum Crocodylus, to już wiecie, też trawiasty kolor i wzorek krokodylej skóry. I moi drodzy, Asplenium Crispy Wave, to jest to, które faktycznie jest crispy, chrupiące. E, też taki trawiasty kolor, bardzo grube liście, jak na paproć, to naprawdę i takie właśnie pokarbowane, e, też to super fajnie wygląda. I jeszcze jedna ciekawa roślinka, e, którą ja bardzo lubię, to jest Pilea, e, Moon Valley, która, zobaczcie, to Wam mówiłam ostatnio, bo były maluszki, że jak będzie większa, to będzie miała czarne środki. No i tu już to ładnie widać, bo to jest starsza roślina, większa, więc widać, że ma czarne wnętrze, <laughs> tak, czarne jak smoła. Przepięknie to wygląda. Ja naprawdę chyba nigdy nie zapomnę, jak pierwszy raz zobaczyłam tą pileę, to po prostu nie mogłam się, e, napatrzeć na nią. Jest absolutnie boska. Jeżeli chodzi o pileę, to tutaj trzeba zachować złoty umiar w uprawie, bo ona tak, nie lubi całkiem wyschnąć, e, i nie lubi mieć za mokro, tak? Czyli podlewamy, e, jak podłoże przeschnie, ale z takim małym, małym marginesem wilgoci. Nie przesuszamy jej tak jak na przykład epipremnum, tak? Zawsze, żeby tak trochę tej wilgoci było w podłożu. E, raczej nie zraszamy, aczkolwiek dobrze by było, żeby powietrze było wilgotne. Jak jest bardzo sucho, to może jakiś nawilżacz byłby wskazany. Czyli taka roślina środka, ale ten środek musi być zachowany, bo jak przelejecie, przedobrzycie, będą mokre liście, mokra ziemia, to zgnije, a jak będzie bardzo sucho i w podłożu, i w powietrzu, to z kolei te wszystkie brzegi, e, ładne, ozdobne listeczków poprzesychają, zrobią się chrupiące i brązowe. Także trzeba ten środek dla niej trzymać. E, I jeszcze roślinka, która, e, bardzo, e, bardzo ją lubicie. Ona zawsze bardzo szybko znika. Syngonium Green Splash, więc proszę bardzo, po raz kolejny jest z nami. E, piękne wybarwienie, to też jest jedna z tych roślin, u której każdy liść wygląda zupełnie inaczej, więc można patrzeć i patrzeć i człowiek się nie nudzi. No i bluszczyk. Bluszczyk. Ojej, czekajcie, bo jest dłuższy niż sądziłam. Proszę bardzo, jaki długaśny. Pamiętajcie, że bluszcz to może być podłoże uniwersalne z perlitem, można trochę dodać włókna, albo po prostu jak będziecie przesadzać, to nie otrzypujcie tych korzeni mocno, tak tylko odrobinkę i razem z tym włóknem, co zostanie do nowej ziemi.
E, I podlewamy tak, żeby miał, on jest tak jak kalatea, maranta, paproć, asparagus. Cały czas wilgotno, wilgotno, wilgotno. Nie przesuszamy nigdy bluszczy i staramy się mu dać możliwie em, wilgotne powietrze, żeby go przędziorki nie gryzły, bo lubią go niestety. E, I co? No i wiecie chyba to, czy to tylko dla mnie oczywiste, że bluszcz do cienia, nie na sło-, nigdy nie na słońce. Maluszki przed nami. Doszliśmy do maluszków. Pamiętajcie, że maluszki wymagają szczególnej opieki od Was. Przede wszystkim od razu zajrzyjcie w korzenie i zobaczcie, bo na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent wszystkie maluszki trzeba przesadzić do większej doniczki, bo w takiej szóstce, em, to tak, doniczka będzie, znaczy ziemia będzie wysychać super szybko. My nasze maluchy podlewamy nieraz i co drugi dzień. Także sobie wyobraźcie, gdzie to jest tutaj wiadomo, nasza praca, nasze zajęcie, a wy w domu macie tonę innych spraw na głowie i kto będzie pamiętał, że wszystkie rośliny, nie wiem, raz w tygodniu, tak? A maluszka co drugi dzień albo co trzeci trzeba do niego zajrzeć, więc proponuję do większej doniczki, takiej ósemki czy dziesiątki, e, i nie szalejcie od razu z podłożem takim, jak na przykład wiecie, że to jest jakiś filodendron i chcecie go, będziecie go uprawiać docelowo w bigosie. Okej, wszystko dobrze, ale jeżeli takiego malucha z takimi korzonkami, które dopiero się wykształcają gdzieś tam, to jest dziecko, dzidziuś, i dacie go od razu w taki bigos, który jeszcze będzie miał bardzo grubą korę, e, bo się taka trafi, trafi się bardzo gruby keramzyt, no to tak naprawdę tam jest bardzo dużo powietrza i te drobne korzonki mogą powysychać. I wiem, że czasami do mnie piszecie, że te maluchy w tym bigosie nie bardzo, więc maluszki przesadźcie owszem do większej doniczki, ale na początek dajcie im na przykład tylko ziemię i perlit, albo nie wiem, ziemię, perlit i drobny keramzyt, albo ziemię, perlit i drobną korę, tak? Nie, nie szalejcie tak od razu, że koniecznie taki już hardkorowy bigos jak dla dwumetrowej monstery. No, to tyle, żeby wam się nie marnowały, no bo to szkoda. I pamiętajcie, że no to jest roślina bardziej delikatna, więc na, absolutnie nie na pełne słońce, nie gdzieś tam, e, przy zimnej szybie, żeby dotykała, nie daj Boże. Z taką jeszcze większą troską do niej trzeba podchodzić. No i pokazuję, e, co mamy. E, anturium już mieliśmy duże, teraz jest, e, też mniejsze. Em, to jest też anturium, które, e, naprawdę niedawno kosztowało bardzo dużo, a teraz kosztuje parę złotych. Mamy rarytaska, e, skrzydło kwiata Sensation, tego co Wam pokazywałam, te giganty na początku, ale w wariegacji. Maluszek z wariegacją, więc jeśli jesteście ciekawi, e, czy urośnie aż tak duży też i jak to w ogóle będzie wyglądało, no to warto się skusić. Ja też jestem ciekawa.
Ale no myślę, że będzie aż taki duży kiedyś. E, mamy, słuchajcie, Pseudorhipsalis Ramulosa Red Coral w wersji mini. E, wspaniała roślinka, epifit, który ma takie właśnie długie, płaskie pędy e, i na końcu na jesień zakwita takimi właśnie kuleczkami, które się pięknie przebarwiają na czerwono. On sam też się, jego końcówki przebarwiają na czerwono, jeśli ma wystarczająco dużo światła. Piękna roślina, uwielbiam ją i polecam. Mamy alokazję Silver Dragon. Bardzo proszę, srebrzystą, ładną, gęstą sadzonkę. Mamy Anthurium Crystal Hope. To też jest odmiana, która była hardym kolekcjonerem nie tak dawno. Teraz możecie kupić za parę złotych, więc korzystajcie. To jest wciąż ta sama roślina. Mamy filodendrona Pink Princess, bo jakoś, przyznam szczerze, bez bicia, zapomniałam o nim i dawno go nie zamawiałam, a tymczasem już go nie mieliśmy, więc powraca, jest. I mamy jeszcze filodendrona. Ten jest White Wizard, a ten jest White Princess. Także do wyboru, do koloru. I jeszcze co z maluszków? Do maluszków możemy sobie jeszcze zaliczyć takie oto oplątwy w takim dekoracyjnym, dekoracyjnym naczynku w kształcie wieloryba. One są przymocowane klejem na gorąco i spokojnie takim klejem możecie sobie też oplątwę w jakichś swoich własnych aranżacjach mocować. To jest klej nietoksyczny, on nie szkodzi. Gdybyście chcieli podlać, to patent jest taki, do góry nogami i moczycie po prostu w miseczce z wodą. I taka już większa Tillandsia Silver, moja ukochana, uwielbiam tą roślinę. Myślę, że za jakiś czas stworzę z niej też u siebie w domu jakąś kompozycję, bo ona mnie kusi i inspiruje nieodmiennie za każdym razem, jak ją widzę. Pnącza C D, bardzo proszę. Epipremnum Enjoy, karbowane liście, troszkę mniejsze, dużo takiej beżowej wariegacji, kremowo-beżowej. Epipremnum Marble Green. Tutaj jest wariegacja zielona, jasna zielona na ciemnozielonym tle. To jest potwór, to widać. Zobaczcie, jakie już ma korzenie powietrzne, jakie już ma grube łodygi i długie pędy. I on faktycznie rośnie na potęgę. To jest, to jest hardkorowo rosnąca roślina. Dalej mamy Epipremnum złociste. Ta to z kolei wszystko i wszystkich nas przeżyje. Jest takim roślinnym wcieleniem karalucha. I Epipremnum Golden Pothos. Tu z kolei kanarkowa żółć, przepiękny kolor jest tej rośliny. Wspaniale rozjaśnia jakieś ciemnozielone kompozycje.
E, I słuchajcie, Philodendron scandens, e, piękny, uwielbiam. E, zielone serca, po prostu wprost na walentynki od nas dla Was. E, dalej mamy ginurę, ta z kolei jest e, zupełnie zwariowana i liście ma pokryte super bardzo takim e, neonowo-fioletowym kutnerkiem. Wygląda to obłędnie, naprawdę. Nie wiem, czy e, przez ekran to zobaczycie, ale na żywo moim zdaniem efekt jest bardzo, bardzo wow i drugiej takiej rośliny po prostu nie ma. Dalej mamy sobie fikuska pięknie wybarwionego, w takim trochę mniejszym rozmiarze. Gdybyście chcieli się nie śpieszyć i od małego sobie wyhodować, to proszę bardzo. I roślina, o którą jakoś w tym tygodniu bardzo pytaliście i prosiliście, jaśmin. E, piękny. E, ja w tej chwili próbuję uprawy jaśmina w oranżerii, w ogrodzie zimowym. Kto jest ciekawy, to odsyłam na nasz drugi kanał Parantela, tam wszystko dokładnie pokazuję. E, tak czy siak, jaśmin piękny, będzie bujnie kwitł i bardzo mocno pachniał. To naprawdę jest super, super mocny zapach. No i na koniec zostały nam sansevierie i hoje. Wiem, że bardzo dużo z Was na to czekało, bo tutaj naprawdę wśród klientów Jungla jest bardzo dużo hojomaniaków i sansevieriofanów. No to pokazuję. Sansevieria zeylanica. Piękna, ładna dzisiaj sadzoneczka, taka idealna. I zobaczcie, nowy liść. Tu widać jaśniejszy i taki jeszcze trochę mniejszy i zwinięty. Zaraz się otworzy do końca i wybarwi trochę ciemniej. Powraca również Sansevieria e, Silver Flame. Oj, i tutaj zobaczcie. Raz, dwa, trzy. Trzy młode liście. I tutaj no szalenie widać różnicę. Liście dorosłe są bardzo ciemnozielone, takie prawie czarne, a te młodziutkie są takie aż limonkowe i bardzo mają ten paseczek z boku biały. No śliczna i zobaczcie, jak mocno rośnie, aż jej tu korzenie powyłaziły górą. E, no, polecam, polecam, bo fajna jest. E, powraca również Sansevieria Star Canary. To też wiem, że bardzo, bardzo wielu z Was na nią poluje z uwagi na te piękne, młode przyrosty, które mają taki wściekle kanarkowy kolor. Prześliczny. No i dzisiejszy debiut, słuchajcie, Sansevieria Pantera. Popatrzcie, jaka ładna, takiej jeszcze nie było. Bardzo ma taki delikatny wzorek, super wygląda. No i też, no to jest maluszek w szóstce, ale zobaczcie, jaki gęsty. Tutaj są dwa młode odrosty. No piękna jest ta sansa. Gdyby, kurczę, tak trochę nie, nie przepadam za małymi roślinami. Zawsze mnie denerwują takie małe, wolę duże od razu, ale jest naprawdę piękna. I zobaczcie, jaki ma ładnie rozbudowany system korzeniowy. I tu od razu możecie zobaczyć właśnie korzenie Sansevierii zazwyczaj są w takim bardzo ładnym łososiowo-pomarańczowym kolorze. Świetna jest, słuchajcie, polecam Wam naprawdę.
I co tu jeszcze jest? Moonshine. O, znowu dzisiaj bez doniczki. Wszystko mi dzisiaj wychodzi z doniczek. To samo. Łososiowe korzonki, też ładnie rozwinięte. I e, góra taka seledynowa, duszkowa, z ciemniejszą obwódką. Też piękna, jaśniutka sansa. I może już nie sansa, ale w tym klimacie agawa. Agawa Shakazulu. E, ładne, ciemne liście z czerwoną obwódką. Uwaga, bo kłujące te końcówki są. I zostały nam hoje. No i dzisiaj z hoi mamy dla Was hoję Gracilis, taką ładną sadzonkę w dwunastce. Mamy też hoję Blondie, której liście nowe, które wychodzą, są tak ładnie ciemnobordowo wybarwione, a dorosłe są okrągło, owalne, grube, skórzaste, błyszczące, z ładną taką jaśniutką obwódką. Hoja Rangsang. Tutaj liście bardzo grube, już takie wybitnie sukulentne, ostro zakończone, no i piękne, splashowe wykończenie i dzisiaj ładne, gęste sadzonki i też zobaczcie, już idą nowe listki. Słuchajcie, sezon już jest naprawdę za rogiem. I hoja albo marginata zamyka nam chyba dzisiejszą stawkę. Ale też ładna, dorodna sadzonka. Ale tutaj też liście są wyjątkowo grube, więc naprawdę bardzo uważajcie z podlewaniem. Ona naprawdę potrzebuje <laughs> bardzo mało wody. To wszystko, kochani, znajdziecie w sobota czternasta trzydzieści jungle boogie kropka p l. Wpadajcie na zakupy. Tych z Was, co na Dolnym Śląsku, zapraszamy też do naszego magazynu stacjonarnie Brynicka pięć, Wrocław. Od poniedziałku do soboty dziesiąta osiemnasta czekamy i to wszystko możecie kupić też na miejscu. A ja się z Wami już przedwiosennie żegnam. Do zobaczenia.